Jakub Juja, proszę Państwa, proszę Państwa, ja mam pytanie właściwie do pani Doroty Jaśkowiak. Wspomniała Pani już właściwie na początku swojego przemówienia, zresztą tutaj myląc pojęcia kruczek prawny, a luka prawna, to już tam mniejsza, mniejsza z tym, o tym, że prawo powinno być prawem i prawo powinno być, no nazwijmy to szczelne. I że Pani jest obeznana, bo pracuje od iluś tam lat w biurze poselskim. Ja mam proste pytanie. Proszę mi powiedzieć jeden artykuł, który by chciała Pani zmienić i jak go chciałaby Pani zmienić. Nie na okrągło, tylko jeden konkretny przykład. Co by Pani chciała zmienić?
No wie pan co, trochę, y, trochę tu, jak to się mówi, zaskoczy mnie pan tym pytaniem, no ale
No bo Pani się zna, no to rozumiem, że ma Pani jakiś rozwiązanie.
to znaczy tu w tym znaczeniu y, znam, w tym znaczeniu, że y, jeżeli y, pracuję w biurze poselskim, to korzystam y, przede wszystkim ze wsparcia y, prawnego pana posła, bo jest prawnikiem. Do tego są również prawnicy, którzy w każdej chwili mogą mi w jakiś sposób tutaj pomóc. Także w tej chwili nad tym się nie zastanawiam akurat.
Znaczy, ale ja Pani też nie pytam o całą rozległość, że tak powiem, yy, wszelkie kwestie prawne.
Tak.
Ja mam po prostu pytanie, jaki ma Pani pomysł na jedno tylko konkretne rozwiązanie? Nie tak na okrągło, że prawo powinno być dobre, fajne, solidne, szczelne i w ogóle, tylko jedno rozwiązanie. Pani jako przyszła posłanka, jako, jako osoba, która to prawo będzie stanowiła.
No wie pan co? Nie odpowiem panu w tej chwili na to pytanie.
Rozumiem, dziękuję.